Witam Was w moim programie T.J GUNS. Ja mam na imię Tomek i chciałem Wam dzisiaj zaprezentować broń, którą rotuję w ramach mojego EDC, czyli Everyday Carry, czyli po polsku broni to do codziennego noszenia w ukryciu oczywiście, tak? Pierwszym takim pistoletem będzie <clears throat> pistolet Taurus GX4, który na pewno znacie z moich poprzednich opisów. Jest to pistolet, który ma magazynki 11 plus 1 w lufie, czyli 12 nabojów, 9 mm parabellum. Jest bardzo dobry do noszenia w ukryciu, do tego jest bardzo budżetowy, przynajmniej w naszych tutaj warunkach w Stanach Zjednoczonych. Jedynym jego mankamentem, jeśli chodzi o purystów, jest to, że jego wykończenie dosyć łatwo się wyciera podczas noszenia, szczególnie w kaburze kajdeksowej, jaką ja używam właściwie na co dzień. Poza tym pistolet jest zbudowany z polimeru i ze stali nierdzewnej, więc jest całkowicie odporny na warunki atmosferyczne, jak i pot, kurz, takie tego typu rzeczy, prawda? 9 mm parabellum, bardzo dobry pistolet. Drugim takim pistoletem, które rotuje właściwie tak 80% czasu, jest Sig Sauer 365. Również stal nierdzewna, wykończenie typu, nie wiem, tam Tenifer bodajże, no to nie jest Tenifer, ale to jest azotowanie bodajże, z tego co pamiętam, ale nie jestem, nie łapcie mnie za słowa. Bardzo odporne wykończenie, nie rysuje się, puryści będą zadowoleni totalnie, nie wyciera się podczas noszenia w kaburze. Już ten pistolet noszę ponad rok czasu, mi się wydaje, z tego co pamiętam. Ja ten już kilka lat, wcześniej nosiłem XDS-a, zadowolony byłem niesamowicie. Również 9 mm parabellum, również mikrokompaktowy, oczywiście o wiele mniej budżetowy, jeśli chodzi w porównaniu z Taurusem GX4. W polskich warunkach podejrzewam, że jeszcze bardziej mniej budżetowy. Magazynki no 10 plus 1, można dokupić dłuższe lub na przykład zastosować inne rodzaje tutaj chwytu, które są oczywiście szeroko dostępne, przynajmniej tutaj u nas, kosztują 20-30 dolarów, więc można sobie zastosować dłuższy chwyt. Jeśli chodzi o warunki takie bardziej zimowe, gdzie grubiej się ubieramy oczywiście. Wiecie, zima na Florydzie troszeczkę inaczej wygląda jak zima na przykład w Montanie, prawda? Noszę pistolet kaliber 40 Smith & Wesson, który jest jeszcze bardzo popularny tutaj i nie sądzę, żeby jego popularność odeszła bardzo w cień. A tym pistoletem jest Sig Sauer P229, oczywiście też w stainless steel, dlatego że ja preferuję broń, o którą muszę jak najmniej dbać, jeśli chodzi o broń do noszenia, prawda? Nie chcę mieć tutaj z tyłu głowy, że coś mi tutaj zardzewieje albo coś się stanie i przestanie to działać, tak? Nie. Stainless steel do noszenia. Czasami ta stal nierdzewna jest po prostu czerniona, więc Tak jak w pistoletach Smith & Wesson, więc tutaj też mamy bardzo fajny benefit. Tutaj akurat jest w takim matowa stal nierdzewna, kaliber 40, 13 plus 1 nabojów w magazynku. No jakie tutaj mamy benefity mamy? No takie, że sama firma mówi za siebie, prawda? Ja generalnie lubię w miarę klasyki. To jest bardzo dobry pistolet. Do tego jeszcze mam lufy na 357 SIG. No, pistolet wybrany przez amerykańską Secret Service od lat w 357 SIG, więc to chyba coś mówi, prawda? 40 Smith & Wesson też nie jest jakimś biedniejszym bratem, więc robi swoją robotę z tego, co mi wiadomo. Używam amunicji Hornady Critical Defense albo Critical Duty, chyba w tym Critical Duty. Także broń jest, jak widzicie, tutaj mamy zadawam magazynki daleko od broni. No i tyle. W lato trzymam go po prostu jako do ochrony domu, do ochrony osobistej, tutaj po prostu w domu. Czasami go w zimę noszę. Jego mankamenty to oczywiście jest jego grubość i troszeczkę wysoki to oś lufy, ale w stresie, uwierzcie mi, nie ma to znaczenia. No i ostatni, <laughs> najśmieszniejszy wybór. Bond Arms w kalibrze 410-45 Long Colt. Jest to Derringer, do którego oczywiście też noszę Critical Defense, slagi dosłownie, naboje do shotguna. Także on jest potrójnie zabezpieczony, więc czasami jak już naprawdę, naprawdę potrzebuję coś super, ale to super wąskiego, niekoniecznie to będzie najlżejsze, bo to jest lżejsze od tego dwustrzałowego Derringera, ale ten będzie bardzo super płaski, świetnie się wpasowuje w kontur ciała, a zawsze coś jest pod ręką, prawda? I to są moje wybory na noszenie, na rotowanie broni do codziennego noszenia. Dziękuję i zapraszam na następne produkcje.